Witam. Chcę coś dzisiaj Wam pokazać. Najnowszy model pszenicy. Mamy pszenicę, z której będzie kaszanka produkowana. Zobaczcie. Łodyga w kolorze kaszanki. I tutaj kłosy są pszeniczne. I to tak całe pole jest. W pole wejść, tak jak widać pszenicę. Ale dlaczego tak się stało? To tak jak ten czerwoniak z tych czterech pancernych. Ale już wiadomo, ta łodyga to jest dlatego, to jest specjalna odmiana, która produkuje potas. I ta słoma będzie ścięta i sól potasowa gratisowa jest. Tak jak po gryce jest dużo potasu w roślinie. Widzicie, jaka natura jest inteligentna. Tam jakiś się filozof pytał, jak wyglądają kłosy pszenicy. To zobacz. Pociesz się. Bardzo swędzą. Łaskoczą. Bo to jest taka półoścista. A teraz ktoś wie, dlaczego taka sytuacja wyszła z tą słomą, że jest czerwona? Może kaszanka wie. Spytajcie się. Pozdrawiam. Do następnego odcinka. U nas jeszcze żniwa daleko, bo wczoraj ja skosił jęczmień. Miało być 13, a dzisiaj łopatuję, bo 17,5 wyszło. Jak poleżał i odpuścił na przyczepie.